Siema widzu, dzisiaj potwieramy sobie skrzynkę Kosa 5%, kosztuje na 55 zł. No i tak jak nazwa mówi, mamy 5% na kosę, ale oprócz tego to nie jest taka skrzynka w stylu kosa albo gówno, bo tutaj możecie nawet trafić fajnego skina droższego niż skrzynka na przykład tutaj, o Atomic Ally 150, Dead by Puppy 125 i tak dalej, więc zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie, czy jakąś koskę dropniemy oczywiście, bo by się przydało. Zakładka dodaj konto, kodzik Svert, macie darmową skrzyneczkę Silver 1 na start, dodatkowo macie, jak będziecie sobie tutaj wpłacać, to macie wszystkie metody płatności, więc elegancko. No i ten kodzik da wam oczywiście bonusik przy wpłacie, także bonusiki zawsze fajna rzecz. Evencik Ancient Rush jeszcze trwa, tutaj zbieracie sobie takie skarbonki, skrzynki. No i po prostu zajmujecie pozycję, dostajecie kosa. Ja pierdzielę, mi się język plącze. Kosę lub skiny przypisane do danego miejsca. Generator, wygenerować skinkę sobie możecie. Karty, poprzechodzić następne poziomy za coraz więcej waluty eventowej, ale są droższe skinki. No albo kapsułki sobie otworzyć. Czy my tutaj coś trafimy fajnego? Niestety gówno. No i dobra. No i ciśniem. Gdzie jest ta kosa 5%? Tu jest. I otwórzmy pierwszą skrzynkę. Jak w pierwszej była kosa, to <laughs> ja bym był happy happy. Nie ma, ale jest Angry Mobik. On kosztuje 36, no to tracimy dwie dyszki, chociaż nie 50, to taki z tego plus. Trzeba szukać też plusów. Death by Puppy? Nie. Malachit. 8 zł. Nie za miło. A jakąś koskę nam przysporzysz? Nie, jest Ratrot. 21. Zawsze coś tutaj takiego w miarę wartego z powrotem jest. O, Bloodshot. 32. Więc no jeszcze się nam uzbiera na te skrzynki przez to, żeby potwierać je A, zaspoilerowałem sobie kosę. <laughs> Jest kosa. Chciałem sprawdzić, ile tam jest, ale tu kurczę, jak się otworzy skrzynkę, to ona już jest jakby przypisana i już wiadomo, co się trafi. No jest kosa. <laughs> Żeśmy zaspoilerowali. Nie klikam już tego ekwipunku. No ale jest już jedna kosa i to za 400. My mieliśmy 550 na start, więc tak naprawdę w tym momencie my już jesteśmy na plusie. Bo ile my tu razem mamy? Już 521, jeszcze mamy 230 w balansie, więc w tym momencie już na pewno byśmy mogli skończyć, ale tego nie skończymy, bo jeszcze chcemy tutaj pootwierać dalej. Cyber Security, no to jest skinek, który nam oczywiście daje na plus 15 zł, mimo że nie jest kosą, więc miło. <clears throat> Dobra, a może coś z tego ultrafioleta za 800? Nie, jest ratrodzik. No i dobra. Ciśniemy dalej. Skip. Mecha Industries 13. I ostatnia. I z ostatniej Kosa nie, ale jest redline. Więc 50-50, on nam zwraca. Ile my tu mamy w tym momencie? 682 zł, więc jesteśmy w dobrym punkcie wyjścia. I to nas oczywiście cieszy. Ale jeszcze raz chcę spróbować. Ja chcę tutaj jeszcze raz spróbować, zobaczyć, czy my tutaj coś trafimy. Jest kosa. Jest kosa. 350. Tutaj 32, 21, 21 i złotówka. Więc elegancko. I jeszcze raz, jakby jeszcze jedna kosa wpadła, albo chociaż ten Atomic Alloy lub Death by Puppy, to już jesteśmy spoko. <laughs> Jest kolejna kosa. Dobra, no i to już jest wszystko. Wszystko, co my do szczęścia tak naprawdę potrzebujemy. Weźmy sobie jeszcze, sprzedajmy takiego Cyrexa jednego, żeby nas było stać na jeszcze... A nie, bo ja mam tutaj dodaj. Nieważne. Nieważne, nie zwróciłem uwagi. Myślałem, że mam ten, a tam mam, że dodać tyle, żeby móc otworzyć. Dobra, to dwie. Dwie. I dwie nam przyniosą jeszcze Cyber Security na koniec. No i w takim momencie my mamy już 900 zł zrobione z 500. Potrafiane, ładne, eleganckie rzeczy. No i dobra. No to co, jakiś kontrolek? Bo tutaj na razie kontrakty zostawimy, ale są, jakby ktoś chciał, bo się fajnie je tam podpisuje. No i kontrol. No ja weźmy jeszcze tak na kontrolu. Takie taktyczne tylko 350 zł. Tak żeby już było spoko. Tak dla zasady. 50 na 50 zostawiamy tak jak jest. Otwieramy taką skrzyneczkę za 200 zł i no i jest Jaguar za 350. No i mamy 1100. A mieliśmy ile? Ile my mieliśmy? 500. Więc fajnie, fajnie te koski tutaj nam dały. Fajna skrzynka. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby oczywiście wbijać na stronkę, jak i na streamki, bo na streamkach rozdajemy dla Was skinki, więc jak ktoś chce za darmo sobie coś pozgarniać, to zapraszam. No i oczywiście stronka, pamiętajcie o używaniu kodziku Svert, bo mi pomagacie, wy macie do tego bonusy. No i tyle, korzystajcie, bawcie się. Dziękuję, do usłyszenia, siemano.